No i mamy to, nowe iPady zaprezentowane. Jak widzicie, jestem na londyńskiej premierze tychże właśnie sprzętów i miałem już w zasadzie okazję przetestować wszystkie nowości, zarówno iPada Air, iPada Pro, a także Apple Pencil Pro. W sensie powiedziałem przetestować, po prostu to są pierwsze wrażenia.
Trzeba sobie uczciwie powiedzieć, że konferencja ta raczej nie należała do najbardziej ekscytujących. Można powiedzieć, że brakło mi tutaj trochę takiej magii, a raczej wszystko, o czym mówiliśmy w przeciągu ostatnich tygodni, a nawet miesięcy, po prostu się sprawdziło. Apple w zasadzie nic nowego tutaj nam nie zaprezentowało w stosunku do tego, o czym się już mówiło w poprzednich tygodniach, jeśli chodzi o te urządzenia, ale czy to z drugiej strony oznacza, że te urządzenia są słabe i nikomu niepotrzebne? Absolutnie nie. Od razu Wam powiem, że największe wrażenie na mnie robi nowy iPad Pro z wyświetlaczem OLED ze szkłem nanostrukturalnym. To jest prawdziwa petarda. Uwierzcie mi, że jak zobaczycie w sklepach tego iPada, to naprawdę docenicie to, co Apple tutaj zrobiło. No a z drugiej strony możliwości Apple Pencil Pro też są naprawdę kozackie. Także po tym przydługim wstępie i powiedzeniu sobie, że no nie była to najbardziej ekscytująca konferencja, premiera urządzeń Apple w ostatnich latach, możemy przejść do samych tych urządzeń. Apple zaczął od iPadów Air i tutaj trzeba sobie powiedzieć, że może być to jedna z najlepszych tak naprawdę ewolucji tych sprzętów pod kątem większości osób. Dlaczego? Ze względu na to, że nie trzeba płacić aż tak dużo jak za iPady Pro, a z drugiej strony możemy zrobić na tych tabletach zdecydowanie więcej, albo inaczej, teraz wydajność tych urządzeń będzie zdecydowanie większa aniżeli na przykład na iPadzie 10 generacji, bo właśnie iPad Air, zarówno ten mniejszy, jak i większy, nowy rozmiar 13-calowy, ma chip M2, dzięki czemu spokojnie myślę, że przez następne kilka lat będzie on działał na naprawdę bardzo wysokim poziomie i spokojnie będziemy mogli sobie tutaj zagrać w bardzo wymagające gry, czy odpalić właśnie bardziej wymagające aplikacje i normalnie już pracować przy jakiejś obróbce wideo, grafiki, czy przy jakichś projektach architektonicznych i tak dalej. Moim zdaniem z całej tej premiery może się okazać, że to najmniej ekscytujące urządzenie, najmniej zaskakujące może być właśnie najlepszym wyborem dla większości osób w kontekście stosunku jakości do ceny, bo ta mniejsza wersja startuje od 3000 zł, co jest naprawdę niezłą kwotą jak za taki tablet. Oczywiście on nie jest dla tych najbardziej wymagających, no ale zawsze takie osoby mogą zwrócić się w stronę iPadów Pro, no które są zdecydowanie też droższe. Także to, co chcę podkreślić, to to, że fajnie, że Apple cały czas utrzymuje w ofercie ten tablet, bo myślę, że naprawdę sporo osób może się nim zainteresować. No i równie fajne jest to, że Apple Pencil Pro zyskał też wsparcie właśnie jeśli chodzi o tego iPada. No a jeśli już mówimy o samym tym rysiku, to po chwili zabawy z nim mogę Wam szczerze powiedzieć, że gdybym umiał i chciał rysować codziennie, to tak, chciałbym mieć ten rysik. Apple wprowadziło tutaj naprawdę nie tyle magiczne, ale bardzo użyteczne funkcje i myślę, że wiele osób, które profesjonalnie właśnie zajmuje się grafiką, czy to szkicują, rysują, malują, czy po prostu obrabiają jakąś grafikę, będzie doceniało te nowe funkcje z tym haptycznym przyciskiem, bo to naprawdę ekstra działa i też fajnie można po prostu efektywniej sobie pracować, nie musząc przełączać się czy używać jakichś specjalnych skrótów, tylko wszystko właśnie działa w oparciu o te przyciśnięcie. Tylko tak jak Wam mówię, no ja tego nie umiem w 100% docenić, bo po prostu nie umiem malować. Natomiast na pewno muszę docenić nowy ekran w iPadach Pro. Tutaj generalnie mówiło się już od dawna o tym, że po pierwsze będą to ekrany OLED, po drugie, że mają być to najlepsze ekrany OLED, jeśli chodzi o tablety na całym rynku i Apple tak naprawdę zaimplementowało tutaj podwójną warstwę wyświetlacza OLED, tak aby faktycznie on robił wrażenie. No i przyznam, że on naprawdę robi wrażenie, szczególnie właśnie ta wersja ze szkłem nanostrukturalnym, ale od razu uprzedzam pytanie, nie można go kupić w tych najtańszych konfiguracjach. Trzeba kupić co najmniej wersję z 1 terabajtem pamięci. W ogóle Apple wprowadziło 2-terabajtowy dysk teraz, więc myślę, że przy najnowszych iPhone'ach będzie dokładnie to samo, ale whatever. Jeśli kupicie sobie właśnie tą pojemność, to możecie dopłacić do tego szkła nanostrukturalnego, które hamuje więcej odblasków, więcej tych refleksów, dzięki czemu jak pracujecie w miejscach, gdzie tego światła jest naprawdę dużo i robi się taka burza różnych lamp, to na tym ekranie bardzo dobrze się dalej prezentuje ta treść. To nie jest tak, że w ogóle nic się nie odbija, aż tak dobrze nie jest, ale faktycznie mając w porównaniu jeden i drugi tablet, było widać, który ma te szkło i z którego chętniej bym po prostu korzystał. A jak się domyślacie, w takim miejscu podczas tej premiery, gdzie można było bawić się tymi urządzeniami, było naprawdę sporo świateł, w związku z tym było bardzo łatwo dostrzec te różnice i to robi wrażenie. Natomiast tutaj ten iPad Pro 13-calowy z dyskiem 1 tera i z tym szkłem nanostrukturalnym kosztuje 10,5 tysiąca złotych. To jest kosmos, a mówimy o urządzeniu, które nie ma klawiatury, nie ma gładzika, więc jak sobie jakby to dodacie, no to zakładając, że chcecie mieć taką komfortową pracę i do tego jeszcze dokupicie sobie Apple Pencil, trzeba się liczyć z wydatkiem na poziomie 12-13 tysięcy złotych. W związku z tym to jest bardzo dużo jak za taki tablet, chociaż nie chciałbym już tutaj stricte mówić, że jest to tablet, który ma uzupełnić Wasze portfolio, tylko raczej urządzenie, które zastąpi Wam cały setup, bo można na nim zrobić naprawdę cuda. Mamy też nowy chip M4. To też Mark Gurman z Bloomberga w ostatniej chwili przewidział, a raczej się pewnie dowiedział, że Apple nie zaimplementuje M3 do tych iPadów, tylko będzie to jeszcze wyższy przeskok i faktycznie mamy po raz pierwszy użyty ten chip, który wcześniej mówiło się, że będzie dopiero w MacBookach. Także tutaj ta wydajność Apple podawało na konferencji, ile razy jest lepsza w stosunku do pierwszego iPada Pro, w stosunku do poprzedniego. To wszystko fajnie wygląda, tylko generalnie, żeby faktycznie wykorzystać potencjał tej mocy, trzeba korzystać z naprawdę potężnych aplikacji, bo tutaj nawet jak obrabiacie sobie jakieś filmy, dajmy na to w iMovie, moim zdaniem nie odczujecie aż tak dużej różnicy, chociaż będę chciał to potwierdzić w samych testach. Natomiast jeśli używacie już konkretnych aplikacji, czy na przykład Final Cut'a, szczególnie tego nowego Final Cut'a, który ma wyjść, to tutaj faktycznie może być przełożenie na tej wydajności, chociaż nie chcę tego potwierdzać po tych w zasadzie kilku minutach zabawy. I co ciekawe, Apple zmieniło lekko konstrukcję samych tych iPadów, aby były jeszcze bardziej wytrzymałe, a przy okazji usunęło drugi obiektyw. Nie mamy teraz ultra szerokokątnego i powiem szczerze, akurat ja za nim nie będę płakał. Nie do końca rozumiałem ideę tego obiektywu. Niektórzy się w ogóle zastanawiają, czy jest potrzebny jakikolwiek aparat w tak dużych urządzeniach. W tą stronę bym nie szedł, bo jednak chcemy robić jakiekolwiek zdjęcia, chociażby skan dokumentów, więc nie wyobrażam sobie robić przednią kamerą, która w ogóle teraz zmieniła miejsce i jest na tej dłuższej, horyzontalnej stronie. Także ten jeden obiektyw myślę, że jest naprawdę ok, tylko szkoda, że nie ma 48 megapikseli, no bo jak już robimy jakieś zdjęcie, to powiedzmy, że mogłoby ono stać na tym najwyższym poziomie, najwyższym jeśli chodzi o Apple, no bo ten sprzęt nie jest tani i tak jak Wam mówię, może kosztować nawet powyżej 10 tysięcy złotych. Także tak jak Wam powiedziałem, to nie była najbardziej ekscytująca konferencja. Wszystko to, co miało być zaprezentowane, zostało zaprezentowane. Apple nas niczym tutaj nie zaskoczyło, ale miało być to po prostu fajne odświeżenie i myślę, że w kolejnych miesiącach, a nawet latach dużo osób będzie wybierało właśnie między innymi pewnie iPada Air ze względu na fajny stosunek, jak na Apple fajny, jeśli chodzi właśnie o jakość do ceny, którą musimy zapłacić, no a ci najbardziej wyrafinowani użytkownicy, najbardziej zaawansowani, którzy faktycznie wykorzystują te sprzęty już do pracy, będą mogli cieszyć się z topowych urządzeń, no bo te iPady Pro z tymi wyświetlaczami OLED, zwłaszcza właśnie jeszcze raz powtórzę, z tym szkłem nanostrukturalnym, kapitalnie się prezentują, także myślę, że one też znajdą wielu nabywców, a dodatkowo tutaj jeszcze warto wspomnieć o tym, że iPad 10 generacji w ogóle staniał, kosztuje teraz niecałe 1800 zł, czyli tyle samo ile Magic Keyboard, także można na szali postawić Magic Keyboard i iPada, no i wybrać sobie jedno z tych urządzeń w ramach tej samej ceny. Także kończymy to wideo pół żartem, pół serio. Ja myślę, że w następnych dniach będę już mógł się bawić tymi iPadami, także dam Wam znać w kolejnych materiałach. Jeśli ich nie chcecie przegapić, to subskrybujcie kanał, a ode mnie to już na tyle. Trzymajcie się, cześć!